Dobra, i teraz... No, nie chciałem zrobić głupie przejście, ale no nieważne. W każdym razie pojawiła się taka oddzielna akcja, smutna w zasadzie, smutna akcja, ponieważ streamerka zaprosiła na streama swojego moderatora i zaczęły się tam dziać różne dziwne rzeczy. Tak więc, jeżeli ktoś z was jest moderatorem u jakiejś streamerki i liczy, że będzie z tego coś więcej, to myślę, że warto zobaczyć te nagranie i zderzyć się ze smutną, ale jednak rzeczywistością. Największe upokorzenie. Streamerka Twitch zaprosiła swojego moda na transmisję. Po wykonaniu celu donate'ów miała go pocałować. Aż trudno się to ogląda. Sama streamerka wielokrotnie go cisnęła, robiła przykre aluzje i tak dalej.
Oh God, fuck.
I'm sorry.
Sorry, one more shot, one more shot.
Dang.
If you ever want to get drunk really fast, just have to kiss Dilly, you'll be fucked up by the <laughs> time the night's over.
Piekło mężczyzn.
Can't do it.
<laughs> Sorry. Can you come closer?
It's okay. Okay, like this close? Okay. Okay, okay.
Yes.
Whenever you're ready.
Can you pucker up? Pucker up.
This is my, I have small lips.
<laughs> You snotted on me. You just snotted on me.
It's my allergies are kill.
You went <laughs> and the little snot went on my
Boże, ale chłop jaki zestresowany siedzi, nie wiem już co ma zrobić, kurwa, no ciężko, ciężko.
leg.
I did?
Yes.
I'm so sorry.
No, zaraz się okaże, że był problem, bo oddychał. Tak. No ale to nie wszystko, co tam się działo, ponieważ...
I only washed one panty.
Okay. You ready?
Sure.
All right. It smells like like game.
<laughs>
Yeah. Ten out of ten.
Do you wanna keep it? You can take it home.
Okay, I'll put it in my shirt pocket. Can you stuff it in my shirt pocket?
Yeah. I actually like that pair. I'll give you a different one later.
Okay, yeah, yeah.
<laughs> Chyba wolałby takie znoszone, mam wrażenie.
See?
She pays her mods!
Ale prezencik dostał. Ho, ho, ho.
I pay my mods!
Yippee!
Yay!
Yay!
sto procent paid actor. Szczerze? Chciałbym, żeby tak było. Chciałbym. Naprawdę, przysięgam, chciałbym, żeby to nie było prawdziwe, tylko żeby to była ustawka. Naprawdę, chciałbym za, nie wiem, dwa dni odpalić streama i powiedzieć wam, wiecie co, ta akcja z tym gościem to była beka. Ale wiesz co, ja mam wrażenie, że to na serio jest. Niestety, że to jest na serio.
Oh, I
Niestety. Tylko ty mi majtek w ramach premii nie dawaj. Kurwa, już tydzień nosiłem jedne, żebyś się zajebiście ucieszył. Szkoda. Jak ona ma na Twitchu? Nie wiem. Nie chcę wiedzieć. No i też widziałem właśnie, że jest <laughs> u Asmona klip. Najsmutniejszy Twitch stream ever.
The mod's dreams come true. Okay, here we go.
Ale w ogóle jakie to jest smutne, no. Mod's dream come true.
Let, let's let's watch the original clip.
Eee.
fucked up by the time the night.
<laughs> Ziomek też se polał. A co to w ogóle, cydyt jest?
See,
Tak swoją drogą? Oni cydyt piją?
guys, you gotta. You, I don't drink. You ever want this to be you?
Sake? Co to jest sake?
Do not drink alcohol. You don't want to be in this situation. Wow. I have to watch this for thirty
Can't do it.
<laughs> Sorry.
more seconds?
Can you come
It's okay.
Jesus.
closer?
Okay, like this close? Okay. Okay, okay.
Yes!
Widać, że z domu nie wychodzi? Co ty pierdolisz? Ja mam bardzo dużo wspólnego ze światem. Znaczy wczoraj zamówiłem sushi. A? I co? A?
Zdziwieni?
You snotted on me. You just snotted on me.
It's my allergy
You went.
A jakie? Srakie, kurwa, jeszcze mi zostało. Nie wiem, nie znam się, nie znam tych nazw. Ja zawsze Patrycji pytam, co zamówić, bo nie wiem, to jakieś dziwne nazwy są, nigdy nie wiem, co to znaczy. Chyba że w nawiasie napiszą, że tam nie, łosoś, coś tam, to, to się domyślę, ale jakiś tam niguri z czymś tam, to, to nie wiem, co to jest w ogóle.
The little snots went on my leg.
It did?
Yes.
I'm so sorry. Oh my god.
All right, come on.
Okay, okay.
O, pocałowała. Ale ją rozgrzał. Co ona powiedziała? Wash my mouth? Wash my mouth, dobrze słyszałem. Kurwa, chamskie to, tak szczerze.
So this is uh this is this is what they do on Twitch, and uh, the girl retweets it and says, my charity work for the year, and then she says, all jokes aside, Dilly and I are actually friends. And
<laughs> Oczywiście. Jesteśmy przyjaciółmi.
is that this is so bad, I think it's just for for show. Like, that's what I would usually assume. Like like something like this, it's
No właśnie ja też chcę w to wierzyć, że to jest for show, ale...
it's so bad it's for show.
When it comes to sad, pathetic things on the internet, I
To ten, co nagrywał o Guciu i żabach, jak ktoś nie kojarzy. Ale się kurwa w doborowym towarzystwie znalazłem. Asmon. <laughs> I w prawym, do, w prawym górnym rogu Polska! Polska górą!
Ale kolab.
Ale shot, kurwa, zobaczcie. <laughs> Dosiadłem się do stołu.
Ej, będziesz w tym, w kolabie roku później.
No, kolab roku. Proszę o nową kategorię w Złotych Antosiach.
like the Oracle from a streamer invited one of her mods to hang out with her in real life and then did a stream that was an hour and twenty-five minutes of agonizing, miserable, inhumane torture.
Oh wow. Jesus.
Waterboarding would have felt more pleasant for this mod, I imagine. She spends the entire stream basically just insulting him. He is the butt.
Widzisz, Dezy, ty to kurwa jednak nie masz tak źle ze mną. Ja ci takich rzeczy nie robię. Zobacz, na przykład jak ty do mnie przyjechałeś, to zabrałem cię do Biedronki, pokazałem ci kasy samoobsługowe. Zobacz.
This is the attitude for the entire stream. So she makes it pretty clear that she can't really stand to be around him unless she is extraordinarily drunk. So the whole time she is drinking throughout the stream, they reach the donation
Yeah.
No i w sumie, tutaj ktoś tak pisał, że o, u nas by przeszło bez echa, bo goats. I w sumie, tak szczerze, może? Też się tak zastanawiam, czy, czy ten, czy to by rzeczywiście jakieś takie wywołało emocje. Na tle takich, nie wiem, odcinka z Pasutem, to, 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 to jest takie kurwa nic, tak szczerze. Takie mam wrażenie, że ktoś powiedział, o Boże, tam u Pasuta się macali, coś tam, a wszyscy wiedzieli, o co chodzi i ten, albo zakładał babce torbę na głowę, bo sugerował, że ma brzydką twarz. Więc w sumie tak na tle na przykład odcinka z Pasutem, to ta sytuacja jest taka... Eh.
goal, so now she's obligated to give him a little smooch.
Nie tędy droga, trzeba być top gift suberem, a nie modem.
It did?
We're skipping ahead.
Yes.
I'm so sorry.
We're skipping ahead, bro.
Oh my god.
I'm skipping ahead. I can't see it again.
All right, come on.
I can't see it.
Okay, okay.
Oh.
I need to wash my mouth.
Ale u Pasuta laski były jakoś adorowane, co nie? E, a nie mod, który robi to, jakby był zakochany w niej, a ona go odrzucała. No nie, no ta laska na przykład, ta jak ona, Sabina, czy jak tam się nazywała ta ostatnia, jak ją Pasut odrzucił w finale, to kurwa łzy miała w oczach. Więc tam był też jakiś ładunek emocjonalny, bo oni też wzięli jego byłe do tego programu. No ale na tle tego wszystkiego, co tam się działo, to tam nawet ludzie za bardzo na to uwagi nie zwrócili, no bo, bo program, bo beka. Pod kontencik.
There's
No to wiesz, no ten argument pod kontencik to wszędzie, no tu też możemy powiedzieć, że to jest pod content. No w sumie nie wiemy, ale...
like a like a subclass of like girls that have these like over like these like massive childish overreactions to things.
No co, no może kurs w Gen Z brała. No i tam potrafią krzyczeć, latać, skakać i płakać na zawołanie.
If I was watching a hostage video where someone had kidnapped my grandmother, threatening to slit her throat unless I paid the ransom, I would honestly...
Yeah.
Ciekawe, czy ma zielony dolar na tym filmie.
I don't know what he's done to deserve this, but this is like a divine punishment here.
Yeah.
This whole thing was her idea.
Yeah, what did he do?
This was her donation incentive, and now she's acting like it was the worst thing that ever happened to her. It's so bad.
To akurat jest sensowne, no. Na przykład ja mam też donate goal na gotowanie, nie? Stream z gotowania. No i pewnie jak już miał to zrobić, to też był taki: o Jezu, kurwa, trzeba to robić, nie chce mnie się. No ale bym pewnie zrobił, no. Więc może ona też tak rzuciła jakiś taki ten i pod kontencik. No całości mi się nie chce oglądać. Jak ktoś lubi, no to macie Asmongolda, możecie sobie zobaczyć. Czy, czy, czy oryginał, sam materiał, to już tam jak, jak kto woli. Natomiast no podrzucam, że jest taki temat, a nie ukrywam, że odpaliłem to tylko po to, żeby znaleźć się na jednym obrazku z nimi. <laughs> Także, no ale to tak przy okazji.